Witam Was serdecznie, słuchajcie, Żurom jak to Żurom wrzucił niedawno live'a. Chciałem go tutaj Wam szybciutko omówić. I nie wiem, czy ma sens zostawianie komentarzy pod moimi filmami, ponieważ są, tak jak Wam wczoraj mówiłem, blokowane, ale zobaczymy. Także posłuchajcie, co ma nam nasz Andrzej do powiedzenia.
No dzień dobry.
Andrzej, jak już mówi dzień dobry, to kłamie.
Miłego życzę wam niedzieli spokojnej. Ja byłem sobie w Trójmieście, widziałem się z pewnymi panami. Wszystko zostało powiedziane z mojej strony, z ich strony. I za tydzień znów jestem w Trójmieście. I zobaczymy, czy panowie, którzy używają słów, których nie powinni używać. Powstało słynne wideo przy oktagonie, jak byłem znokautowany. Bo jak powiedziałem, można kogoś nie lubić, ale słów, które są nieprawdziwe i tak mocne zarzuty, jak ktoś się ma za człowieka szanującego zasadami, z honorem, z godnością i tak dalej, no to wypowiadać nie może.
No właśnie, Andrzej, nie można wypowiadać takich słów, jak ty wypowiadałeś do różnych ludzi, bez potwierdzenia, bez niczego. A powiedz mi, którym ty, ty ludziom się już tutaj tłumaczysz z kolei, bo to był Słowik, to byli inni poważni ludzie, którzy są teraz?
Dlatego spotkałem się z kimś wczoraj i dzisiaj
Z kim? Kto ma wiedzieć, ten wie.
jeszcze z kimś. Wszystko sobie ustaliliśmy i moje dokumenty przywiozę już niedługo. Pokażę i liczę na przeprosiny, bo tylko tak uważam, jeśli ktoś ma jaja, ma się za charakternego, to powinien tak się zachować,
Ale kto ma cię, debilu, przepraszać, powiedz? Bo ja tutaj nie rozumiem. Może wy rozumiecie, kto ma Andrzeja przepraszać. Przecież ty jesteś kretyn od urodzenia, to za co my mamy cię przepraszać?
że rzuca bezpodstawnie obrażenia w moim kierunku,
No a jak ty obrażasz, to co? To jest wszystko w porządku? Ty nie musisz nikogo przepraszać?
które nie są prawdą po prostu, czyli mnie pomawia. Ale ja mówię, ja mam czterdzieści cztery lata,
A zachowujesz się jak kurwa dwuletnie dziecko.
jak zaczęliście od dłuższego czasu nie uczestniczę w jakichś gównoburzach.
Bo tyle najebałeś w internecie, tyle osób pomówiłeś, że naprawdę już nie masz co robić i masz gówno do powiedzenia.
Wyłączyłem się od ponad roku tak naprawdę, bo jestem po prostu już tym zmęczony. Tylko apel do tych młodych, którzy się tym zajmują, latają, że są, rozkminiają i tak dalej. Rozkminiajcie, jak z tym Santaną na przykład, słusznie to było, mieliście rację, oczywiście wyszło, ale macie dowody, zbite dowody, że ktoś jest kulawy, zachował się w ten czy inny sposób.
Na mnie nie możecie złego słowa powiedzieć w tym wypadku
Ja ogólnie koło chuja mi twoje papiery latają. Ja jest, chcę twoich przeprosin dla ludzi, których żeś obrażał bez papierów, bez niczego. A ty teraz, że ty taki w porządku jesteś.
i dobrze o tym wiecie. I dlatego zrobiłem te dziewięćset kilometrów w dwie strony, bo komuś zależało, żeby ze mną się spotkać. Przyjechałem sam, sam
Nie kłam, że przyjechałeś sam, bo pojechałeś tam z kolegą, tak jak napisałeś w tytule filmu i w swoim komentarzu.
wracam. Włos mi z głowy nie spadł.
Bo nie masz debilu włosów.
Byłem w Gdyni, w Trójmieście, czy w Trójmieście w Gdyni. Trójmiasto to jest Gdynia, Gdańsk, wiadomo, Sopot.
Zakopane.
I wracam do Warszawy, a za tydzień jestem z tak zwanym pakietem do obejrzenia w mojej sprawie wszystko. I myślę, że raz a dobrze tutaj w Trójmieście sprawa będzie załatwiona. A ci młodzi, gniewni panowie, którzy takich słów używają, nauczą się, żeby takich słów nie używać, bo po prostu nie można, jeśli ktoś jest w porządku w tych sprawach. A ja jestem.
No jak jesteś, jak najpierw mówiłeś, że widziałeś papiery Soboty, jechałeś go od konfidentów, potem się przyznałeś sam, że nie widziałeś tych papierów, a na koniec powiedziałeś, że dopiero z sobotą masz się spotkać. To jak ty jesteś w porządku, jak ty wykręciłeś chłopu lewą aferę? To samo było z pomidorem, durniu bez szkoły.
To taka krótka informacja wideo dla zainteresowanych, bo wysyłaliście mi, żyliście tym. Też na koniec chciałem wam powiedzieć, tam było kilkaset osób i tylko dwóch panów krzyczało obraźliwe słowa w moim kierunku, więc jakieś filmy, tym bardziej pana Pink Rangera, czy pana Kulkopczyńskiego, który mówi i potem inne serwisy udostępniają typu Glam.
Ja nic nie mówię. Ja tylko pokazałem, jak tobie ludzie dopingowali. Nic nie powiedziałem w tym filmie, więc znowu kurwa debilu kłamiesz i mnie pomawiasz.
No słabe to jest,
Słaby to ty jesteś, jak kupa nosorożca.
bo to jest duża oglądalność, że widownia była przeciwko Żuromowi i widownia mi bluzgała i mnie tak przyjęła. No nie. Wychodziłem
No nie! Tak cię tylko ludzie tam nazywali. Oni nie byli na widowni. Oni pewnie w kiblu siedzieli.
do walki, było wszystko ok. Była cała gala, było wszystko ok. Ludzie się ze mną witali, robili sobie zdjęcia, robiłem
Jo, jo, robili sobie z tobą zdjęcia, aż klisza pękła.
wywiady, było wszystko ok. Na koniec po walce też wyszedłem, było wszystko ok. A że ktoś miał pomysł zabłysnąć podczas tego, że był blisko oktagonu, gdzie ja przegrałem, leżałem nieprzytomny,
Naprawdę? Leżałeś nieprzytomny? Przecież ty się tylko na nogach zachwiałeś, tak mówiłeś. No co ty, przyznałeś się, że leżałeś nieprzytomny? Nawet Cik się już z ciebie śmieje, że ty się ciągle z tej walki tłumaczysz.
ubliżał mi bez podstaw od C B S-iaków, Jeśli to dzieciaków kręci, jest to dla was śmieszne, no to współczuję, bo jesteście dzieciakami, którzy tam mają, nie wiem, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście lat. Ale uważam, że powyżej tego wieku już młodzież, młodzi ludzie, a tym bardziej starzy, wiedzą za takie coś, co jest ogólnie, tak? Za ubliżanie bez podstaw. Tylko ja
No właśnie, Andrzej, wiemy, co jest za ubliżanie bez podstaw. Jak latałeś z telefonem na popka, na pomidora, jak nakręcałeś te wszystkie aferki, my wiemy właśnie, co za to jest i to cię chyba będzie czekało, nie? A teraz jeździsz się, tłumaczysz.
mówię, ja mam swoje lata, nie chce mi się jakiś gówno burzy, ja po prostu przyjechałem tutaj do kogoś. Ci młodzi już wiedzą, kogo ja byłem, pozostali na pewno poinformowani, z kim ja się spotkałem, z kimś, kogo szanują. Wiadomo, że tu pseudonimów nie będę wymieniał na internecie, bo
Aha, czyli to nie był aktywny Darek, bo teraz już nie możesz wymieniać pseudonimu.
nie wiadomo, kto to ogląda. Takie spotkanie wczoraj miało miejsce, zostałem ugoszczony, pobawiliśmy się do trzeciej w nocy nawet. Wszystko sobie wyjaśniliśmy, a teraz, żeby była tak zwana wisienka na torcie, przywiozę całą swoją dokumentację, wezmę od adwokat, żeby to, co powiedziałem, było potwierdzone faktami i wtedy czekam na normalne przeprosiny do tych, co wiedzą, że powinni tak się zachować. Tyle. A normalnych pozdrawiam, życzę miłego dnia.
Tyle razy ci mówiłem, nie pozdrawiaj normalnych, bo mnie obrażasz. A teraz, Andrzej, ode mnie. Jak powiedziałem wcześniej, koło chuja mi twoje papiery latają. Czas masz do środy na potwierdzenie, czy chcesz walki ze mną, czy nie. A jak nie, to wszystko, cała prawda wyjdzie na jaw. Także chomiku przerośnięty, trzym się tam ciepło i nie sraj więcej w gacie. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia, hej.